W wielu starożytnych tekstach niebo bogów nie było metaforą, było realnym miejscem, do którego mogli wracać. Ale czy kiedykolwiek wskazywało konkretną planetę? W sumeryjskich tabliczkach Anunnaki pochodzili z miejsca zwanego Duku, ale niektórzy badacze zauważają, że opisy czerwonego świata, pełnego pyłu, pasują do Marsa. W Enuma Elish mowa jest o planecie Lachmu. Imię to później przypisywano Marsowi w astrologii babilońskiej. Egipskie teksty z Edfu opisują wielką katastrofę na Czerwonej Gwieździe, po której bogowie przenieśli się na ziemię, by odbudować cywilizację. A w mitach Hopi Mars to kraina wojny. Miejsce niegdyś zamieszkałe, dziś martwe. W mitologii rzymskiej Mars był bogiem wojny. Współczesne zdjęcia z Cydonii pokazały struktury przypominające piramidy i słynne, twarzopodobne formacje, co tylko podsyciło spekulacje, że Mars mógł być niegdyś zamieszkany, a uciekinierzy z tej planety znaleźli schronienie na Ziemi. Czy starożytne cywilizacje pamiętały Marsa jako utracony świat? A może to właśnie stamtąd przybyli bogowie?